Patrzę, czy się zapisuje. Słuchajcie, gdzie jesteśmy? <laughs> Jesteśmy w kempingu e, obok e, uniwersytetu e, przy magicznej bibliotece. Wszystkie biblioteki mają swoją magię. Ta w Niemczech e, oczywiście sięga także i wielkich historii. E, Niemcy ogólnie to duży, e, piękny kraj, tak jak Polska. Jest w naszym kraju pełno zamków i pałacy, a także i w Niemczech. Tym samym, tak jak i w Szkocji, wiele rzeczy jest pięknych, majestatycznych pod względem tych krajów. Ta kultura i zwiedzanie tych zamków często właśnie kojarzy się tylko z motoryzacją. Siedzimy w takim kempingu, małym kempingu z lat siedemdziesiątych bodajże chyba. No tak. No zresztą to nie jest istotne. W, w każdym razie te kempingi, tak jak i e, Volkswageny Ogórki, e, czy inne na przykład e, tego typu pojazdy pojawiły się w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Ja ostatecznie jestem fanem książek, a oczywiście jestem też fanem bibliotek. Są to społeczności wyizolowane, raczej tajemne, mało komunikatywne, nie są to miejsca spotkań i dyskut, chociaż może i by się przydały takie, może bez apery-, aperitivu. Wiem, że sam kontakt, jakby to powiedzieć, z tymi miastami, a w, też wyprawy wiążą się z, zawsze z bibliotekami. Tutaj we Frankfurcie ten dostęp do internetu, a także i, i czynność, dostępność tych, tych e, gmachów, gdzie jest światowy network, szybki internet, błyskawiczne łącza, udostępniane najróżniejsze warianty, tania kawa za pięćdziesiąt centów. Są to udogodnienia, jakby to powiedzieć, tego, żeby podróżować. Ja tak naprawdę nie martwię się właściwie tym, że często w moim życiu jakby tak dużo dałem pracy z siebie. Pamiętam kiedyś, jeszcze jak miałem rodzinę, kiedy, kiedy prowadziłem swój dom rodzinny, we wszystko wkładałem też jakby bardzo dużo pracy. Teraz jestem takim trochę Gulliverem, takim trochę uwiązanym Gulliverem, jeszcze często obrzuconym jajkiem czy, czy jakimś obelgą jakąś. Na przykład w, w dniu dzisiejszym w, nie mogłem wynegocjować dwóch złotych. Zwykły sklep, gdzie kupujemy używane ciuszki, używaną odzież, a tutaj jaki cios. Człowiek próbuje negocjować te ceny za, za te rzeczy, które są po prostu warte tydzień, może dwa.
I później trzeba zmienić taką odzież. To są rzeczy szybkiego użytku, ja je traktuję jako rzeczy w tak zwanej szybkiej szafie. One często kosztują od pięciu do dwudziestu złotych. Często przekraczają, są sklepy, które przekraczają te ceny. Nie za ciekawe są, jakby to powiedzieć, też rezultaty po pierwszym praniu takiej, takiej odzieży, po drugim. Ja już się nauczyłem być survivalną osobą, czyli ubrać na siebie to, co po prostu akurat kupię. W moim życiu właściwie ja jestem bardzo pedantyczną osobą i bardzo mocno, jak to się mówi, staram się, moje ciało jest podstawą motoryki i tak dalej, tak więc, a także i odzież zawsze w moim życiu rodzinnym w, była na najwyższym poziomie. Lubię firmę New Yorker, w, wielokrotnie, jakby to powiedzieć, w, zmieniałem różne firmy. Wspominam, wspominam takie firmy jak Rocky, jak Witboy, czasy Piramidy, gdzie można było kupić taką firmę Piramid. To były niezłe czasy, to były czasy, kiedy można było się fajnie ubrać. Te czasy są takie trudne, bo fajne nowe, nowe, nowe salony, nowe sklepy. W nowym, z nową odzieżą można się negocjować. Można zrobić jeden rachunek, wspólny rachunek, jakby to powiedzieć. Jeżeli kupujemy pięć sześć rzeczy, na przykład powiedzmy, możemy negocjować cenę. Podstawą dzisiaj życia jest negocjacja. W każdych warunkach negocjacja. Ja trafiałem niestety trzeci raz na jeden ze sklepów z używaną odzieżą, w której po pierwsze człowiek jest obrażony, że próbuje negocjować cenę, czyli zagląda się w jego e, hierarchię finansową, czyli status finansowy. Jest to obraza dla każdego człowieka, i biednego, i człowieka bogatego, bo człowiek bogaty, jak na filmach z Nick Rourke, czy, czy z wieloma aktorami w Stanach Zjednoczonych, tam są pokazane mody na Nowy Jork, na, na Berlin, na życie, w którym kupujemy szybką koszulkę, czy kupujemy jakieś tam sobie spodnie. W Berlinie można było kupić nawet spodnie malarzy czy tego. Są fajne, fajne rzeczy, ikony, jakby to powiedzieć, szybkiego przebrania się w różnych sytuacjach w życiu. W Polsce te sklepy, one są strasznie mocno nastawione tylko na zysk, dochód, mielenie tych pieniędzy. Tam jest dosłownie jakby przemie, przemie, straszny rygor jakby takiego, takiego trudnego jakby życia jeszcze zrozumienia, czym jest używana odzież i jak powinny wyglądać, jakby to powiedzieć, negocjacja w każdym, w każdym względzie, jakby to powiedzieć, szczególnie w salonach tej, du-, dużych salonach z używaną odzieżą powinna być czymś, co jest jakby podstawą, podstawą jakiejś, jakiejś, jakiejś komunikatywności pomiędzy handlowcem a, a osobą tego, a szczególnie kiedy przychodzimy do jakiegoś sklepu cztery lata czy pięć lat. Zaglądanie w naszą, naszą kieszeń, czyli jeżeli próbujemy się negocjować, to można, można określić nas, że, że nie stać nas na coś, tak? Że, że na coś nas nie stać. Ja ostatecznie przyznam się Państwu, że mam wizję swojego życia, wiem, jak wygląda życie, a także już dwukrotnie w moim życiu przecież Byłem po drugiej stronie. Dla mnie, jakby to powiedzieć, moje życie od dwa tysiące jedenastego roku to jest pozbywanie się różnych cech cwaności, najróżniejszych cech zachowań, jakby to powiedzieć, w których ja wygrywam, poddając nieraz swoją osobę, jakby to powiedzieć, a znając i życie bardzo bogate, i znając życie i bogate, i życie po prostu średniej, normalnej, statystycznej osoby, która nawet nie ma pieniędzy, bo nieraz taki bywa. Dla mnie, jakby to powiedzieć, zaglądanie w cudzą kieszeń, czy zdarzają się takie jeszcze salony, w których możemy, kiedy próbujemy negocjować cenę, możemy usłyszeć takie słowa: no to ja panu mogę stargować pięć złotych, jak nie ma pan co, nie miałby pan przez przypadek co później zjeść, prawda? Ja przez dziewięć, osiem, siedem, sześć lat pisząc właściwie, jakby to powiedział, cztery lata już tak konkretnie, pisząc, wkładając w to serce, zdrowie, wzrok, niejednokrotnie, jakby to powiedzieć, nie otrzymując aplausu, a też nie otrzymując możliwości zregenerowania swoich sił e, puentowaniem, bo to jest też, zrobienie puenty to jest zregenerowanie zdrowia, zrobienie puenty to jest zregenerowanie umysłu, zrobienie puenty i osiągnięcie jakiegoś pułapu e, możliwości zrobienia puenty to jest też zregenerowanie wartości człowieczeństwa. Bardzo dużo osób próbuje w, w naszym życiu artystycznym manipulować nami, a także oceniać nas, nie mając uprawnień do tego, a nawet nie, nie mając możliwości dania przykładu, że są w stanie być jakąś stroną wyznacznikową pod względem oceny naszego życia. Ja uważam, że tor przeszkód artystyczny jest straszny i to tyczy się każdej osoby. Bardzo, bardzo mocno trzeba zwracać uwagę. Jeżeli raz nas gdzieś obrażają, natychmiast trzeba do takich miejsc nie przychodzić, nie próbować być, jakby to powiedzieć, natarczywy. Jeżeli gdzieś widzimy, że wykonujemy jakąś pracę artystyczną, a za którą nie otrzymujemy jakiejś zapłaty, także trzeba przymykać nieraz oko, także trzeba wychodzić w, i po prostu nie wracać do takich miejsc. Często bywa tak, że ja pracując, przychodząc, jak widzicie, dziewiętnasta, przychodzę tutaj po to, żeby, żeby też wnosić najróżniejsze właśnie starania, jakby to powiedzieć, rozbudowania tego, bo nie ukrywajmy, drodzy Państwo, że, że przez to tak jak w tych wszystkich książkach, proszę zobaczyć, napisać można tysiące książek w, w sklepach, bibliotekach, tylko żeby je przeczytać wszystkie, a później jeszcze złożyć w jedną jakąś puentę. Tak samo jest z moją pracą. Ja ostatecznie nie jestem samozwańczym artystą, tylko po prostu jestem artystą, który otrzymał, jakby to powiedzieć, tak zwaną możliwość zaglądania w światy dwa. I to jest bardzo istotne dla mnie, a także ja jestem wiarygodnością swojej oceny, czy widziałem jakieś objawienie i, i zjawisko biblijne, czy nie. A jednak w moim życiu, z mojego serca płyną same, jakby to powiedzieć, pozytywne rzeczy, a także wysiłek jest niejednokrotnie bardzo duży. Bardzo dużo ludzi bardzo bogatych, ludzi, którzy rozumieją, czym jest moje życie barwne, nieraz chusty, najróżniejsze rzeczy, mieszkania w hotelach, targowanie się często albo negocjowanie cen.
Jest czymś nawet w moim życiu poprawnym. Nawet gdybym dzisiaj miał milion euro, dalej bym negocjował cenę nawet dwóch złotych, dlatego że jest taka moja natura. Tak przypisała mi natura, by myśleć w trakcie kupowania, a także skorzystać z możliwości, kto pyta, nie błądzi. Dając możliwość, jakby to powiedzieć, także i sprzedawcy osiągnięcia pułapu, spostrzeżenia tego, że jeżeli raz coś kupiłem, a ciut taniej udało mi się tą, to kupić, wynegocjować, tym samym wiem, że przychodząc drugi raz mam też możliwość